Od marca, zgodnie z zatwierdzonym planem projektu Za rękę z Einsteinem, realizujemy szereg zadań. Po lekcjach od poniedziałku do piątku oraz w wyznaczone soboty uczestniczymy w zajęciach wyrównawczych oraz kołach zainteresowań z matematyki i fizyki. Zajęcia te pozwalają nam uzupełnić braki, utrwalić wiedzę oraz poszerzyć wiadomości w sposób nie tylko teoretyczny, ale i praktyczny. Dzięki nim możemy również systematycznie rywalizować w konkursach na najlepszego fizyka i matematyka. Obserwujemy i fotografujemy zjawiska fizyczne w naszym otoczeniu, takie jak tęcza, czy odbicie ciał w wodzie, czy burza.